Chcecie to robić w 256 osób naraz? Niezwykłe doznania z takich akcji ma zapewnić MAG, czyli Massive Action Game. Przekonajmy się, co ciekawego przygotowali dla nas programiści z Zipper Interactive.
Why have you decided to make a shooter game with 256 people?
Dlaczego właściwie zdecydowałeś się stworzyć grę, w którą może grać 256 osób naraz?
Well, with the PlayStation 3, it really gave us the ability to do something which hadn't really been done before.
PlayStation 3 dało nam możliwość zrobienia czegoś, co dotąd nie zostało osiągnięte.
So we wanted to really show the density and the scale of large-scale battles.
Chcieliśmy pokazać prawdziwą walkę na ogromną skalę. W grze MAG 256 osób jednocześnie może doświadczyć czegoś, co nigdy wcześniej nie było możliwe.
So, with MAG, we have 256 players, and we're able to really show a scale of battle which consumers have never experienced before.
So you want to expand the SOCOM experience?
Dążyliście więc do wzmocnienia doznań gry taktycznej z Socoma.
Yes, we were going after large-scale battles, bringing in tactical assets such as airstrikes and mortar batteries, and sort of coordinated tactics and efforts.
Staraliśmy się umożliwić wzięcie udziału w wieloformatowej bitwie, dodając pewne atrybuty strategiczne, m.in. ataki powietrzne, naloty. Zostajesz przydzielony do jednego z ośmioosobowych zespołów, każdy z nich ma swojego dowódcę.
So when you play the game, you're put in with a squad, and you have a squad leader, and while it's 256 players, it's really broken down into multiple 8-man squads and platoons, and sort of, so it's all organized effort.
Nawet jeśli w grze będzie brało udział aż 256 osób, zostaną one podzielone na drużyny, tak więc wszystko będzie odpowiednio zorganizowane.
And what vehicles will be available in the game?
Jakie pojazdy będą dostępne w grze?
We have a lot of different land vehicles.
Dostępnych będzie wiele różnych pojazdów lądowych, takich jak opancerzone transportery czy szybkie pojazdy zwiadowcze.
So we have APCs and fast track vehicles. We also do have some helicopters and other support vehicles like that, but you can't necessarily fly the air vehicles.
Pojawią się także pomocnicze jednostki, m.in. helikoptery. Będziesz więc mógł używać także maszyn latających.
And what about classes?
A co z podziałem na klasy? W grze nie zastosowaliśmy systemu klas.
We don't have a strict class system. What we do is when you play through the game, you gain experience, and as you gain experience, you'll go up in levels.
Grając zdobywasz doświadczenie, dzięki temu możesz przechodzić na wyższe poziomy.
Going up in levels will give you skill points.
Zwiększając level otrzymujesz punkty zręczności, skill points, za które możesz odblokować nowe umiejętności, broń i wyposażenie, niezwykle przydatne w czasie gry.
You can use the skill points to unlock new abilities, new weapons, new scopes, new equipment that you can use in the game.
To pozwala tobie na wyspecjalizowanie się w pewnym konkretnym kierunku.
So that will allow you to specialize in different areas. So you can spend some points in specializing in a medic area, or you can spend other points in assault or close quarters.
Od ciebie zależy, czy wolisz na przykład zwiększać swoje zdolności medyczne, desantowe lub też wszystkie równomiernie. Podział na klasy okazał się zbędny, gdyż to ty de facto sam tworzysz swoją klasę.
So it's really up to you to define the class that you want to create for the game.
So experience points level up.
Doświadczenie pozwala na zwiększenie levelu?
Yes, as you play the game, you gain experience points, and as you play through the game, the squad leader will assign different objectives, and if you complete those objectives, you actually get more experience points.
Tak, zdobywając określoną ilość doświadczenia wzrasta twój level. Jeśli przykładowo przejmiesz bunkier, normalnie otrzymujesz za to 30 punktów doświadczenia. Jednak gdy dowódca twojej grupy wyznaczy zdobycie bunkra jako cel, dostajesz już za to 60 punktów.
So if you take out a bunker, normally you might get 30 experience points, but if the squad leader assigned that as an objective, you get 60.
Co możesz powiedzieć o typach gry?
And what about the objective types?
So we have several different game types. The game types are tied into the number of players and the maps being played.
Dostępnych jest kilka typów gry uzależnionych od ilości graczy. Pierwszy z nich to poskromienie, przypomina on klasyczny deathmatch.
So as you go through the game, we have Suppression, which is a classic sort of free-for-all deathmatch.
Kolejnym trybem jest sabotaż, gra dla 64 graczy, która polega na zdobyciu i przejęciu kontroli nad określonym terenem oraz wykonywaniu wyznaczonego zadania.
Then we have Sabotage. Sabotage is a 64-player objective-based map. So there's several areas you need to command and control, and then a final objective to take out.
Następny to przejęcie, które ma postać typowego Capture the Flag.
Then we have Acquisition.
Jedna drużyna atakuje, druga zaś broni prototypowego pojazdu i stara się eskortować go poza mapę.
Acquisition is sort of like capture the flag. One team is attacking the other team. It has to go in, secure some prototype vehicles from the enemy, and take them out and them out of the level. Then the final game type we have is the big, massive 256 player level player map.
Ostatni typ, dominacja, rozgrywany jest na ogromnej 256-osobowej mapie.
So that game type has multiple objectives, multiple areas you need to destroy, control, all leading towards the final victory in that map.
Występuje tu wiele zadań, wiele rejonów do zniszczenia czy kontrolowania. Wszystko to prowadzi do ostatecznego zwycięstwa zespołu na tym poziomie.
256 people one map, that must be a pretty big map.
256 osób na mapie to musi być całkiem spora mapa.
It's big, but not necessarily too big.
Jest duża, ale niekoniecznie za duża, gdyż chcieliśmy zachować odpowiednie zagęszczenie graczy.
We did want to keep the density there. So that map is probably the largest scale, the highest density of players that we have in all the other game types.
W każdym razie mapa ta jest prawdopodobnie największą i najbardziej zaludnioną, jaka występuje w jakichkolwiek innych grach.
So we tried to make a mix. The 128 player maps that we're showing here at Gamescom are probably a little more spread out than some of the other maps because it's you're driving vehicles and trying to escort them out, maybe a little more tactical.
Staramy się jednak zróżnicować mapy. Prezentowana na Gamescom 128-osobowa mapa jest nieco bardziej rozległa, gdyż występują na niej pojazdy. Dodatkowo pozwala to na większą swobodę doboru taktyki.
The Sabotage 64-player maps and 256-player maps, we're really going for density and having more of that high-intensity action experience.
Poziomy do sabotażu dla 64 osób są znacznie mniejsze, bo stawiają na dużą koncentrację graczy, by zapewnić im najintensywniejsze doznania z zabawy.
So it won't be hard to find your friend.
Czy trudno będzie odnaleźć znajomego? To nie będzie takie trudne.
Won't be hard to find your friend. We have lots of abilities that we've built into the game that make it very easy to find your friend.
Wprowadziliśmy kilka opcji, dzięki temu odnalezienie przyjaciela nie sprawia większego problemu.
So when you play the game, you jump in, you'll be able to bring up your friends list, see if he's online.
Kiedy wskakujesz do gry, możesz zobaczyć, którzy znajomi z twojej listy są w tej chwili online.
If he is online, you can select to join in his game, and you'll actually be put in the same squad as him if there's space in that squad.
Jeśli któryś z nich właśnie bierze udział w zabawie, możesz do niego dołączyć. Zostaniesz automatycznie wcielony do jego zespołu, jeśli będzie w nim miejsce.
So you can just start up the game, find your friend, and be playing with him in a matter of minutes.
Odnalezienie znajomego i rozpoczęcie wspólnej zabawy zajmie dosłownie kilka minut.
And aren't you worried about lags?
Nie martwisz się o opóźnienia? Nie ma czym się szczególnie martwić.
Not too worried about lag. We've been working on this game engine for many years now, actually, making sure that we have a whole new server architecture specifically designed to support all these players.
Pracujemy nad silnikiem gry już od kilku lat. Zaprojektowaliśmy na potrzeby tego tytułu specjalny system serwerów, umożliwiający zabawę tak ogromnej ilości graczy. Jak dotąd, testując grę 256-osobową, pojawiły się tylko niewielkie problemy, jednak nad tym pracujemy i staramy się całość zoptymalizować.
So far, we've been doing 256 player games, very little issues with that, and we'll continue to work on it and optimize it.
And what was the biggest achievement and biggest problem during the game development?
Co było największym osiągnięciem, a co największym problemem w trakcie tworzenia gry?
Well, one of the biggest achievements was getting all 256 players in there working, not just from a networking side, making sure that there's very little latency issues, but also from the rendering and visual side.
Największe dokonanie to stabilne działanie gry, kiedy bierze w niej udział aż 256 osób naraz. Nie chodzi tylko o sprawne funkcjonowanie od strony sieciowej, ale także od strony wizualnej.
So we also had to make sure that if you have 64 people on the screen at the same time, the game can keep up with that, including explosions and all the action going on.
Musieliśmy mieć pewność, że mając na ekranie 64 osoby, dodatkowo liczne eksplozje i toczącą się akcję, gra sobie z tym poradzi. Naprawdę sporo pracy musiało zostać wykonane, aby wszystko w magu działało tak, jak tego chcieliśmy.
So there's a lot to be done on the rendering as well as the networking side to make sure that everything that we want to do in MAG can be done.